Halo, słucham.
Cześć, tato.
No cześć, synku. Co się dzieje?
Tato, o której wrócisz do domu?
Nie wiem, synku, wiesz, ale bądź grzeczny i słuchaj swojej mamy. Dobra? Jak wrócę, to zagram z tobą razem na PlayStation. Obiecuję ci, dobrze?
Dobrze, tatusiu, ale wrócisz na pewno?
Syneczku, obiecuję ci, że wrócę, wiesz? Ale tylko Bóg jeden wie tak naprawdę, co czai się na mnie za rogiem. Bo na mieście znowu tyle szczurów się teraz kręci, wiesz? Ale postaram się wrócić.
Kocham cię, tatusiu, pa.
Ja też cię bardzo kocham, synku. Pa. Trzymaj się, pa.
Taka sama krew w twoich żyłach, taka sama w moich. Niczego się nie boję, ty też się nie boisz, jesteś taki jak ja. I z tego jestem dumny, mój synu. Pragnę ci powiedzieć już dzisiaj, szczerze i prawdziwie, jak na spowiedzi, bez kitu i uczciwie. W moim życiu było wiele chwil na krawędzi. Dragi, alkohol, dużo nielegalnej pęgi, fałszywych hien dookoła wielkie stado, przyjaźnie bez sensu, zakończone zdradą. Życie pokazało mi swą najbrudniejszą twarz wiele razy. Dla ciebie, synu, wszystko to, co robię, każdy twój wróg będzie zawsze moim wrogiem, możesz liczyć na mnie w każdej sytuacji, bo cię kocham. Dla ciebie, synu, mogę kochać i zabijać. Zrobię wszystko i nic mnie nie zatrzyma, bo cię kocham. Ty jesteś moim światłem w brudnym kanale, nazywanym światem. Matkę, kobietę, swoje dzieci kochaj tak jak ja, niech będzie to dla ciebie twój własny raj. Rodzina numer 2 to Vatos Locos Clan, pamiętaj! Tak, nie ufaj nikomu, poza swoją klimą. Ręki nie podawaj konfidentom, niech zginą. Rób to, co kochasz, a nie to, co ci każą. Twoi wrogowie niech się w piekle smażą. Szanuj tych, co szanują ciebie. Bądź zawsze w porządku, bądź numerem 1 na ulicy. Wierzę w ciebie, mój synu, bo cię kocham.
Dla ciebie, synu, wszystko to, co robię. Każdy twój wróg będzie zawsze moim wrogiem. Możesz liczyć na mnie w każdej sytuacji, bo cię kocham. Dla ciebie, synu, mogę kochać i zabijać. Zrobię wszystko i nic mnie nie zatrzyma, bo cię kocham. Ty jesteś moim światłem w brudnym kanale, nazywanym światem.
Dla ciebie, synu.
Dla ciebie, synu, wszystko to, co robię. Każdy twój wróg będzie zawsze moim wrogiem. Możesz liczyć na mnie w każdej sytuacji, bo cię kocham. Dla ciebie, synu, mogę kochać i zabijać. Zrobię wszystko i nic mnie nie zatrzyma, bo cię kocham. Ty jesteś moim światłem w brudnym kanale, nazywanym światem.
Jestem dumny, że Karramba jest moim ojcem.
Dla ciebie, synu.
Jestem dumny, że Karramba jest moim ojcem.
Dla ciebie, synu!